Żużel jest sportem, który budzi u zawodników duże emocje na torze, ale często i poza nim. Zdarza się, że żużlowcy czy też działacze zapominają o tym, że dookoła nich są kamery, a ich rozmowy czy też poczynania są na bieżąco rejestrowane. Gdy puszczają im nerwy, niektórzy są nie do opanowania i wypowiadają słowa nieodpowiednie dla wszystkich telewizów. Dzisiaj przyjrzymy się tym najostrzejszym incydentom, które najbardziej zapadły w pamięć kibicom. Zapraszam do oglądania i subskrypcji kanału.
Tam poleją. Czasy, pokaż go! Pokaż go! Pokaż go! Jak kurde wyzywa, jaki szacunek ma.
Panie sędzio, zawodnik chciałby rozmawiać. Nie rozmawiam. Ja pierdolę, co za
No tak, proszę Państwa, no...
Krystian Pieszczek chciał porozmawiać z arbitrem, pewnie chciał się zorientować, dlaczego nie pojedzie.
Ale
Tak ostro pojechał Matej Zagar, mnie podwez do bandy i kurwa tak, oj, przepraszam, i taki...
A widziałeś jak? Tak, w werandzie. Do trzeciego.
Pijaku jesteś skończony, kurwa, pijaku jesteś skończony jesteś.
Za 2 minuty mogą jedynie was wykluczyć i nie róbcie populiny, kurwa, no nie jedźcie, bo cała Polska mi napierdala, no. W ósmym wieku trzeba było przestać.
I żółty, widzimy lampę już też z naszego stanowiska. Grzegorz Walasek zostaje wykluczony.
Słyszymy, widzimy Grzegorza Walaska. Posłuchamy go, czy to zbyt ryzykowne? Grzegorz Walasek oklaskuje jeszcze arbitra, chociaż wiemy, że nic dobrego nie ma na myśli.
Takie żużel po prostu nie zostawiłem miejsca przy bandzie i no wiadomo, tutaj no, to nie są zawody tam jakiejś niskiej rangi, żeby po prostu przepuszczać kolegów i iść do przodu.
Najlepiej więc wtedy połamać kolegę z drużyny przeciwnej, żeby leżał już w szpitalu, nie? Z tego co wychodzi, tak?
Byłeś bliski wyprzedzenia po zewnętrznej Nickiego Pedersena, on zauważył cię i wjechał w tą idealną ścieżkę.
Kawał szmaty, nic więcej.
W pierwszym biegu wyklucza pan Rempałę też niesłusznie i teraz zrobi pan tą samą próbę. Kurwa mać, nie bądź pan zawodnikiem!
Troszeczkę za mocno tutaj.
Jadę tam na ten już się skończy troszeczkę inaczej.
Bo rzeczywiście przyjemność to dalej mi to sprawia. Myślałem, że będzie gorzej, ale tak na kasa poruszać się zajebiście.